Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałem zaprosić na krótki filmik, żebyście Państwo zobaczyli mój system rekuperacji mechanicznej, który montowałem w domu jednorodzinnym. Jest to mój prywatny dom, który został zbudowany w 1993 roku. Ma powierzchnię około 180 m2. Chciałem zachęcić też tym filmikiem osoby, które zastanawiają się, czy w starych domach, w starym typu jest sens i możliwość wykonania instalacji rekuperacji, bo jak widzimy na większości filmików są tu pokazane nowe domy w nowym budownictwie. Ja chętnie pokażę po prostu swój system, który wykonałem w starym budownictwie, w starym domu, jak to można tak powiedzieć. Także więc zapraszam Państwa serdecznie na film. Dobrze, zacznijmy może, że zacznę opowiadać na szybko o plusach dla mnie, jak chodzi o plusy instalacji rekuperacji mechanicznej. I będę Państwa też tak oprowadzał troszeczkę po górze mojego domu, który jeszcze nie jest dokończony. No niebywałym plusem naprawdę jest to, że nie ma w ogóle kondensatu wodnego na szybach. Miałem z tym ogromny problem, proszę mi uwierzyć, rano wstawałem, chodziłem z ręcznikiem, wycierać parę wodną z okien. Teraz nie ma nic takiego. Zero problemu z kroplającą się wodą na oknach, na drzwiach wejściowych w domu, na klamce wejściowej do domu, gdzie jest duża różnica temperatur pomiędzy zewnętrzną temperaturą a wewnętrzną w domu. W tej chwili mam święty spokój z tym. Dla mnie to jest ogromny plus, że wyregulowałem tą wilgotność w swoim domu. Teraz mam wilgotność w domu na poziomie 45%, 46%. Wcześniej miałem 65, 68%. Czasem podchodziło ponad 70%, jak widziałem na swoim przyrządzie mierniczym. Także więc ogromnym plusem jest brak kondensatu wodnego na oknach. Następnym olbrzymim plusem dla mnie jest tak zwany, proszę Państwa, brak zaduchu, jak to niektórzy nazywają. Czyli wstajemy rano po przespanej nocy, nie mamy odpowiedniego systemu wentylacyjnego, czyli rekuperacji, bądź nasz system grawitacyjny nie działa w ogóle jak należy. Rano jest straszny zaduch, rano wstajemy, to powietrze jest aż gęste, że tak powiem. Jest straszny taki niefajny zapach. Mnie to osobiście bardzo przeszkadzało. Również ten problem zniwelowałem. Nie ma czegoś takiego jak zaduch w domu. Pozbyłem się tego. Czuć, że to powietrze ze skrzynek rozprężnych, z anemostatów jest nawiewane świeże. To jest naprawdę dla mnie olbrzymi plus. No i następnym plusem, proszę Państwa, jest to, że zauważyłem przez miesiąc, jak działa ten system rekuperacji u mnie w domu. Następnym plusem jest, że po prostu widzę, że zmniejszyła się ilość kurzu na podłodze, na czarnych meblach, oknach. Jest naprawdę mniej kurzu, to jest też niebywały plus, jak dla mnie. Także więc można byłoby tutaj o tych plusach jeszcze troszeczkę porozmawiać, ale przejdźmy też trochę dalej do takich problemów, które mnie spotkały z montażem tego systemu rekuperacji u mnie w domu. Także więc zapraszam Państwa na dalszą część filmu. Dobrze, proszę Państwa, może porozmawiamy troszeczkę o problemach, które mnie napotkały z montażem systemu rekuperacji u mnie w domu w starym budownictwie. Na pewno dużym problemem było rozmieszczenie skrzynek rozprężnych. Robiłem to sam, nie miałem żadnego projektu. Musiałem po prostu... Wiadomo, że skrzynki rozprężnej tak nie dam na środku pokoju, gdzie by mi powiedzmy najbardziej pasowało, a już jest posadzka wylana. Poza tym pod posadzką bym nie zmieścił 90 rury. Musiałem to po prostu dobrze pomyśleć i rozplanować. Na przykład tu będzie ściana, tak, anemostat, skrzynka rozprężna będzie zabudowana, ocieplona wełną. Musiałem tak samo myśleć bardzo na temat rozmieszczenia rur FI90, żeby zrobić odpowiednie zabudowy, później sufitowe. To był duży problem dla mnie. Tak samo tutaj jest wywiew z kuchni. Wiadomo, najbardziej by mi pasowało dać w tym miejscu, no ale wiadomo, no nie dam. <laughs> Na środku pokoju tam będzie zabudowa z karton gipsu, jakieś półeczki jeszcze sobie wiadomo porobię, żeby to miejsce fajnie sobie zaplanować, żeby nie było dużych strat pomieszczeń. Na pewno rozmieszczenie skrzynek rozprężnych było dla mnie dużym problemem, a myślałem, że największym problemem będzie dla mnie wiercenie otworów pod właśnie skrzynki rozprężne. Nie, to nie był największy problem. Także więc kieruję teraz te swoje słowa do ludzi, którzy będą robić w starym budownictwie sobie właśnie system rekuperacji. Nie bójcie się tego. Ja kupiłem sobie wiertnicę, kupiłem sobie dwie koronki FI 132 i FI 255. FI 132 wiadomo na skrzynki rozprężne, FI 255 na rury do skrzynek rozprężnych, do rozdzielaczy, przepraszam. Nie ma problemu z wierceniem otworów, to już mówię z góry. Ja tu też zaznaczę, mam strop z Ackermana.
Kupiłem sobie też wykrywacz do gwoździ, metali, do przewodów elektrycznych i od spodu, bo pod nami jest pomieszczenia użytkowe są. Po prostu sprawdzałem sobie, gdzie jest ta pustka w Ackermanie, żeby przewiercić sobie w odpowiednim miejscu otwór pod skrzynkę rozprężną, żeby nie trafić na druty niepotrzebnie, czy na jakieś przewody, które idą w pustkach Ackermana. To też mi na pewno ułatwiło pracę i też jakiś tam, wiadomo, problem sprawiło przy montażu skrzynek rozprężnych, bo jak już znalazłem to miejsce, gdzie jest pustka w Ackermanie, wierciłem sobie od spodu wiertłem, tak zwanym rewizyjnym, długim wiertłem dziurę na przelot od dołu do góry, żeby wiedzieć, w którym miejscu ustawić wiertnicę i wiercić po prostu otwór. Także więc to są takie największe problemy, które mnie spotkały, to zaplanowanie tych właśnie skrzynek rozprężnych, troszeczkę problemu ze znalezieniem dobrego miejsca, żeby wywiercić na te skrzynki rozprężne miejsca. I następny problem, znaczy problem, trochę żałuję, że nie kupiłem od pana Piotra rur, styropianowych, ocieplonych, ponieważ porwałem się na rury metalowe, stalowe, spiro tak zwane, bo troszeczkę taniej będzie, tak? Ale nie do końca tak jest, bo musiałem kupić izolację kauczukową 3 cm, żeby nie wytwarzała mi się woda w rurach, kondensat. Także więc ociepliłem rury właśnie tą matą kauczukową, później jeszcze dodatkowo ociepliłem watą mineralną w rolce, która ma 5 cm grubości, żeby odizolować wszystko dobrze, bo cała instalacja jest w strefie nieocieplonej na poddaszu. Później Państwo zobaczycie w dalszym filmie pokaz slajdów, zdjęć, żeby zobrazować, jak mniej więcej ta instalacja u mnie wygląda. No to tak naprawdę to jest z tych problemów tyle. Jeszcze jeden bardzo ważny jakby problem i tutaj też jest skierowana moja prośba do pana Piotra, żeby może w przyszłości zainwestować w jakieś właśnie fajne formy dla skrzynek rozprężnych. Byłoby świetnie, jakby przyłącza rur elastycznych Spektra było tutaj od góry. Byłoby po prostu świetnie dla takich ludzi, dla takich systemów w starym budownictwie, jak są u mnie. Dlaczego fajnie by było, jakby tu były przyłącza rury? A już odpowiadam szybko. Dlatego, że nie musiałbym robić zbędnych łuków i wiadomo, ta zabudowa z regipsu, czy tam jak Państwo chcecie z Ytonga, z czegokolwiek zasłonić te rury, byłaby o wiele mniejsza, tak? Ona byłaby taka. A tak to muszę zrobić taką, troszeczkę większą tą zabudowę.
Także więc tu jest taka ciekawostka i moja prośba skierowana do pana Piotra, że może kiedyś tam w przyszłości będzie inwestowane właśnie w jakieś odlewy, specjalne formy, żeby robić te skrzynki rozprężne z przyłączem od góry, nie od boku. Na pewno to ułatwi trochę sprawę ludziom, którzy będą montować rekuperację w starym budownictwie. No mnie by to bardzo ułatwiło sprawę, bo tak samo tutaj, jak Państwo widzicie, nie musiałbym wyginać tych łuczków takich, tylko bezpośrednio podłączyłbym sobie rury od góry. Po pierwsze byłyby mniejsze opory, łatwiej byłoby czyścić te rury specjalną szczotką, jak przyjdzie na to czas. Czy byłaby ta zabudowa nie taka wielka, tylko byłaby znacznie mniejsza, oszczędzając miejsce po prostu w pomieszczeniu. Także więc już nie przedłużając, zapraszam Państwa jeszcze na krótki pokaz po prostu slajdów, że tak powiem, zdjęć, bo trochę ich mam, żeby pokazać, co się tam znajduje za ścianą, jak ta jednostka i to ocieplenie wygląda, to iglo tak zwane. Także więc zapraszam Państwa serdecznie. A jeszcze mała ciekawostka, tak na koniec takiego filmiku. Polecam Państwu serdecznie zakup czy wypożyczenie osadzarki tak zwanej. Osadzarka jest bardzo przydatna do montażu rur pod sufitem w żelbecie czy w stropie betonowym, bo wiertarką bym się po prostu tutaj sam montując tą całą instalację zamęczył. Do tego są oczywiście takie gwoździe, jak się zamocuje na tym systemie osadzarki, na tych gwoździach rury, to jest po prostu, można powiedzieć, atom, nic z tego nie ruszy. Widzicie Państwo, że bardzo gęsto tutaj zrobiłem tymi blaszkami, tą taśmą metalową od pana Piotra zakupioną też. Zrobiłem bardzo gęsto, że te rury się w ogóle nie ruszają, są bardzo mocno zamontowane, wygląda to dosyć estetycznie. Później brakło mi troszeczkę tej taśmy metalowej perforowanej, ale miałem taki pas, gdzie mocowałem rury po prostu do ziemi bezpośrednio i uznałem, że też dadzą sobie radę. Wiadomo, taśma perforowana metalowa wydaje mi się, że jest lepsza, ale z tym paskiem też się nic nie stanie. Jest to zamontowane bardzo gęsto, bardzo mocno. Czy przy jakimś czyszczeniu tych rur, czy cokolwiek, nic się z tym nie stanie, nie odepnie się pod naporem szczotki czy czegokolwiek. Także więc Jest w porządku. Jak widzicie, ta taśma jest dawana bardzo gęsto, co dwie albo co trzy rury. Nie spinajcie Państwo wszystkich rur naraz, bo one po prostu obwisną i są za luźno. Montujcie je właśnie w taki sposób, że co dwie, co dwie, co dwie, maksymalnie co trzy i to się będzie fajnie trzymać. Dobrze, to taka jeszcze ciekawostka ode mnie. Także więc zapraszam dalej do obejrzenia zdjęć z mojej inwestycji. Pozdrawiam serdecznie.